Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 18 listopada z okolic Iwkowej, a więc z województwa małopolskiego, a konkretniej z tego oto niewielkiego modrzewiowego zagajnika, od którego tak trochę nietypowo postanowiłem rozpocząć moją wizytę tutaj. Myśląc nie tylko choćby o łopatnicy żółtawej, która takie miejsca właśnie lubi, co możecie choćby z moich tegorocznych nagrań wiedzieć, ale choćby i o grzybach, które właśnie teraz, późną jesienią, mogą w modrzewiach rosnąć, ze szczególnym uwzględnieniem tych moich ulubionych, czyli wodnichowatych, a konkretnie choćby wodnichy modrzewiowej. No ale cóż, jeżeli nic tutaj nie znajdziemy, to oczywiście zaraz ruszę w las, który chyba jeszcze nigdy mnie grzybowo nie zawiódł. Ja zresztą bardzo udane grzybobranie w tutejszym lesie w tym roku już odbyłem, ale wówczas było ono bardzo krótkie, bo byłem w drodze w zupełnie inne miejsce. No i rozbudziło ono moje nadzieje. Teraz już jest znacznie późniejszy okres, to prawda, ale myślę, że nadal można jeszcze liczyć na grzyby jesienne, więc dajmy szansę i tym razem tym pięknym, wspaniałym lasom. Dzień oczywiście już jest znacznie krótszy niż gdy byłem tu poprzednio, ale i tak myślę, że do zmierzchu niemalże będę miał okazję dziś tutaj zabawić. O ile pogoda się nie popsuje, bo widzę, że jest dość niepewna. Co jakiś czas mamy piękne słońce, ale też nadciągające chmury. Nie traćmy więc czasu i ruszajmy do lasu. Przepraszam, naprawdę te rymy tworzą mi się samoistnie. A tutejszy las był moim grzybowym wielkim odkryciem przed paroma laty.
No i potem z roku na rok pojawiały się oczywiście inne lasy. Co letni i jesienny sezon nowe lasy dochodziły do katalogu moich ulubionych, co oczywiście owocować musiało przy braku możliwości rozciągnięcia roku na więcej dni ograniczeniem wizyt w lasach już mi znanych. No i właśnie ten stał się tego jedną z pierwszych ofiar. Tak więc bardzo się cieszę, że w tym roku jakoś udaje mi się rekordowo wiele razy odbywać grzybowe wyprawy i też rekordowo długie, dzięki czemu udaje mi się zarówno odwiedzać nowe miejsca, jak i te w minionych latach nieco przeze mnie zaniedbywane. Co prawda zdaję sobie sprawę, że tutaj w tej mojej ulubionej tutejszej dolince leśnej może być zarówno trochę zbyt ciemno o tej porze roku, dosyć wcześnie, do zdjęć, na których oczywiście bardzo mi zależy, zdjęć grzybów, rzadkich zwłaszcza, ale też może być już troszkę zbyt chłodno dla grzybów jesiennych. No ale nic, jeszcze spróbujmy. Zakładam, że jeżeli po krótkim rekonesansie tutaj nic ciekawego nie znajdę, czy też jadalnego w jakichś zadowalających ilościach, dających szansę na potencjał udanego grzybobrania w tym sektorze lasu, no to wyjdziemy sobie właśnie wyżej, na taki bardziej płaski, lepiej oświetlony, cieplejszy więc teren i na nim się jeszcze porozglądamy, choćby za rydzami. No ale właśnie, to jest cudownie. Już zresztą nie tylko widzicie, ale i słyszycie. No i mokro. To też jest bardzo duży atut, choć opadów na szczęście ostatnimi czasy, w ostatnich tygodniach, ogólnie tej jesieni raczej w lasach nie brakuje. Koryto strumienia, a więc serce, a może bardziej kręgosłup tej dolinki, skusił mnie do powitania go, ale wypada skupić się na jego stokach, na tutejszych zboczach świerkowych, jodłowych, sosnowych. Miejmy nadzieję, że grzybowych. Na nagraniu tego raczej tak nie widzicie, bo obiektyw jest bardzo jasny, ale jest tu faktycznie stosunkowo ciemno, zarówno dlatego, bo cieniście, ale też zrobiło się nieco pochmurno. No ale nic, chwilę się porozglądam.
Nie wyciągajmy pochopnych wniosków, ale póki co wydaje się, że pieprzniki trąbkowe tutaj przegapiłem. To znaczy minął już okres, w którym było ich pełno. No bo tutaj mamy takie stareńkie i pojedyncze rzeczy do tego gatunku nieprzystające. Przeważnie jest ich pełno. Rosną setkami czy wręcz tysiącami. No i w sumie jak się człowiek postara, to jeszcze takie zdatne do zbioru owocniki pieprznika trąbkowego można tutaj znaleźć. Choć, no właśnie, jak widać w bardzo skromnych ilościach. Ja jednak w pamięci swej pielęgnuję dość żywe wspomnienie z nieodległego fragmentu lasu, w którym zamykałem sezon prawdziwkowy bardzo późno, bo był to listopad, o ile nawet nie grudzień, więc jeszcze nie przekreślajmy szans na znalezienie czegoś tutaj spośród gatunków jesiennych. Choć jeszcze ku temu strumieniowi na chwilę coś mnie ciągnęło, no i przyciągnęło mnie do podrabianych boczniaków. Z oddali może dostrzeżecie, że to boczniaki nie są. Owocniki bowiem posiadają taki zielonkawy kolor, u boczniaków niespotykany. U boczniaków kolorystyka może wpadać w taki stalowo-niebieskawy połysk, ale nie zielonkawy. A tu mamy taką niemalże zgniłą zieleń od góry. No i też bardzo charakterystyczne trzony. Spójrzcie zresztą sami. Są takie miodowo-żółtawe, z zielonkawymi też kosmkami. Jest to łycznik późny. Możecie sobie zresztą poczytać o nim w moim atlasie na grzybofil.pl. No nie żartujcie, zaczął padać deszcz. Padać to może za wiele powiedziane, ale kropić. Może nawet słyszycie. No nic, nie ma w takim razie co się ociągać. Fotografuję i lecimy dalej. Przyjechałem tutaj z na tyle dalece posuniętym entuzjazmem, że nawet do głowy mi nie przyszło, by sprawdzać prognozę pogody, mimo że raczej mam to w zwyczaju, zwłaszcza gdy tak daleko się wybieram. No ale poranek był piękny, słoneczny. Faktycznie, gdy tu dojechałem, zaczęło się robić pochmurno. No nic, ja się jeszcze nie zamierzam poddawać. Nie po to jechałem tutaj ponad godzinę, by po niespełna godzinie zawracać. A tymczasem deszcz postraszył, postraszył parę minut i minął. No i oby nie wrócił już dziś, przynajmniej do zmroku. Bo po zmroku niech sobie leje na całego. Jak najbardziej tego lasom zawsze życzę. Zwłaszcza tak grzybowym jak tutejsze. Nastawiając się na prawdziwki, można zresztą tutaj mieć niezłą niespodziankę. Nie, niestety nie w postaci prawdziwków, lecz gołąbków, które nieco młode borowiki szlachetne pozorują.
Ale tak czy inaczej są to młode grzyby, jeszcze jesienne, tak więc prawdziwka młodego też bym nie wykluczał, choć oczywiście na jakieś olbrzymie zbiory prawdziwkowe w zakresie, podkreślam, młodych owocników, bo jakieś wcześniej się pojawiające mogły się tu ostać. Za bardzo bym rzecz jasna dziś nie liczył. To już nie jest okres pojawu. Ale znacznie prawdopodobniejsze wydają mi się tutaj rydze o tej porze właśnie. Czy to właśnie te najprawdziwsze, właściwe rydze, czyli mleczaje rydze, które tutaj sobie rosły dość masowo, czy to znacznie rzadsze mleczaje, również jadalne, również o pomarańczowym mleczku i również rosnące pod sosnami, bo takowe gatunki też tutaj przecież znajdowałem, przypominam. Czyżby o wilku mowa? Parę metrów przeszedłem i mamy interesujący gatunek mleczaja, ale jednak nie. Ten będzie miał białe mleczko, już to widzę. Jest to mianowicie rzadki mleczaj złocisty, którego bliżej pokazywałem Wam już zresztą na jednym z tegorocznych nagrań z województwa świętokrzyskiego. Spójrzcie, od góry naprawdę mógłby zdawać się rydzem. No właśnie, gdyby nie to białe mleczko, które, co bardzo dla tego gatunku charakterystyczne, stosunkowo szybko przebarwia się na kolor żółty. Być może nawet teraz na waszych oczach się to dzieje, jeżeli dobrze widzę. Wy chyba również widzicie. No tak, ewidentnie. Z bieli staje się z chwili na chwilę coraz bardziej żółte to mleczko. Ot taka ciekawostka. Gatunek niejadalny, który również znajdziecie w moim atlasie, gdybyście chcieli sobie o nim więcej poczytać. Natomiast powrót deszczu, miejmy nadzieję, że znów przelotnego, staram się ignorować. No ale proszę Państwa, co to ja mówiłem o prawdziwkach? Że mogą być jakieś małe. No i są. Co prawda na razie może liczba mnoga jest zbyt pochopnie przeze mnie tutaj sformułowana, bo widzę jednego, ale na dobry początek, o ile można to nazwać początkiem, w każdym razie jest młody, dorodny borowik szlachetny w drugiej połowie listopada. Zdrowiutki, piękniutki, sama radość. No wspaniale, wspaniale. Oby tak dalej. Mamy więc namacalny dowód na to, że młode prawdziwki jak najbardziej są wciąż możliwe. Zwłaszcza w sosnach o tej porze roku są na nie większe szanse niż w lasach liściastych, gdzie przeważnie kończą się wcześniej. A ja począłem wspinać się właśnie na takie sosnowe zbocze.
Cieplejsze, nieźle nasłonecznione, a jednocześnie nie jakieś bardzo spadziste. W tym fragmencie akurat może niezbyt przejrzyste, jeżeli chodzi o podłoże, no ale jak widać całkiem prawdziwkowe. No i tak właśnie sobie górą zamierzam okrążyć koryto tutejszego strumyka, który tam w dolince sobie biegnie. I będę się starał wyszukiwać możliwie najbardziej grzybowych o tej porze fragmentów tego lasu. Koryto strumienia omijając ze względu właśnie na niższe temperatury, które tam panują, zwłaszcza nocami. Bo teraz, przyznajmy, jest naprawdę całkiem ciepło. Zrobiło się przynajmniej ciepło. Super. Mogłoby być trochę bardziej słonecznie, ale i tak jest pięknie. Ja tu bym zresztą myślał nie tyle o borowikach szlachetnych, ile o borowikach sosnowych, które także w tym lesie sobie rosną, występują. Czy w tym momencie rosną, no to może się przekonamy, <laughs> o ile w odpowiednie miejsca trafię. A trafić zamierzam choćby właśnie tą ścieżką. Teraz, gdy już jesteśmy po szczycie sezonu jesiennego, ścieżek tym bardziej nie unikam, bo często wzdłuż nich grzyby sobie właśnie rosną, a też mniej są zbierane w tym okresie, więc większa szansa, że na nie natrafię. A jeśli komuś nowa nazwa podgrzybka brunatnego nie pasuje, to tu mamy namacalny dowód, że słowo podgrzyb do takich owocników bardziej pasuje faktycznie. Spójrzcie, jaki okaz. Istny podgrzybowy olbrzym. Rzadko znajduję owocniki tego gatunku tak zacnych rozmiarów. O ile bowiem podgrzyb brzmi tak trochę brutalnie, tak pogardliwie, no to jeżeli uznamy, że to jest coś więcej niż podgrzybek, już troszkę się inaczej prezentuje ta nazwa. Od punktu widzenia wiele tu zależy. Od kontekstu, od porównania. O, <laughs> nie zdążyłem wyłączyć i dobrze. Spójrzcie. Kolejny, jak najbardziej podgrzyb. I szczerze mówiąc parę, ojej, jaki trzon. Parę minut temu planowałem wam mówić, że jakoś za wiele podgrzybów brunatnych w tym sezonie nie znajduję, ale <laughs> byłaby to bardzo pochopna opinia, bo widzę, że sytuacja ta się może zmienić. Co więcej, widząc ten pierwszy owocnik z góry, przyznam, że wydawało mi się, że to będzie ponurnik aksamitny.
Bo on bardziej do tych rozmiarów pasuje, a kapelusz z wierzchu widziany jest praktycznie identyczny. No ale jednak żaden tam ponurnik. Bardzo wesoły <laughs> grzyb, a przynajmniej wesołość wywołujący u tych, którzy go znajdują. A wszystko dzięki temu, że szukając możliwie płaskich terenów wdrapałem się na tyle wysoko na to zbocze, że chyba <laughs> mało kto tutaj grzyby o tej porze roku zbiera. Podgrzyby w tym przypadku. Przez to dorosły one tutaj do całkiem zacnych rozmiarów. Na razie udaje mi się bez odpinania kosza te zbiory przechować, ale w obawie przed ich zgubieniem zapewne zaraz będę musiał ten kosz już dzierżyć w marszu. Rozumiem, że co niektórym z Was tak duże owocniki zbyt apetyczne mogą się nie wydawać, no bo faktycznie jakieś skrajnie młode nie są, ale też nie są jeszcze stare. Na susz w każdym razie zdecydowanie się nadają. Mogą nie być, na pewno nie są już zbyt jędrne, gdyby chciało się je jeść po prostu jako takie, na przykład w sosie. Natomiast jeżeli chce się ich użyć choćby do zupy w formie suszu właśnie, nawet wyrzucając potem same suszki po oddaniu przez nie smaku do wywaru, to jest to jak najbardziej właściwe zastosowanie i forma ich podania czyniąca ich zbiór sensownym. Zszedłem trochę niżej ku obiecanym, a w każdym razie wspomnianym fragmentom lasu, w których znajdowałem fragmentach borowiki sosnowe właśnie, z nadzieją i na ten gatunek. Zobaczymy, z jakim efektem. No i podłoże mamy tutaj dużo bardziej przyjazne poszukiwaniom. No ale cóż, borowików sosnowych tu nie widać, deszcz się nie poddaje, lecz ja również, więc ruszamy dalej. Choć dalej oznacza w tym akurat kontekście tak trochę powrót, jako że strumyk tutaj właśnie się kończy, a przynajmniej jeden z jego dopływów, lecz jeszcze drugi jego brzeg, jego stok, właściwie ponad brzegami strumienia pozostał mi do grzybowego sprawdzenia w drodze do samochodu, więc jeszcze co najmniej druga połowa poszukiwań przed nami, o ile nigdzie nie zboczę po drodze. Ale się pochmurno zrobiło. Naprawdę mocno ciemnawo w tym fragmencie lasu, więc gnam ku temu lepiej doświetlonemu. Po drodze, rzecz jasna, fotografując napotkane grzyby, jak choćby te piękne gąski, które przed chwilą sfotografowałem, a które wkrótce znajdziecie w moim atlasie. Ech, a chyba ten dalej kropiący deszcz plus narastająca pochmurność nie za bardzo pozwalają na optymizm co do możliwego przejaśnienia się wkrótce. No nic, tak czy inaczej zmierzam ku samochodowi. Kwestia tylko, czy wolniej, czy szybciej. Tak czy inaczej po drodze nadal rozglądam się za grzybami.
No, tu nawet troszkę słońca gdzieś z pomiędzy chmur przeziera. Oto jedna z potencjalnie bardzo rydzowych polanek, ale tym razem niestety bezgrzybowa. Choć idę praktycznie już wrytą w pamięć niczym w komputer trasą, to jednak coś nowego na niej się pojawiło. Ten tutaj szczyt, wierzchołek tego pasma, przynajmniej tego jego fragmentu, ku któremu coś mnie ciągnęło. Być może był to właśnie ten kamień, którego nigdy nie widziałem. A może właściwie głaz. Brzmi poważniej. Wygląda, jakby był z betonu. Mnóstwo takich drobnych kamyczków jakby plecionych. No ale skała, ewidentnie skała. No dobrze, szukamy dalej. Choć i tak nie biorę za bardzo na poważnie tego słońca, które chwilami jakoś nawet się pojawia z pomiędzy chmur. Tu jest widno, jest mokro i jest ciepło. A jeszcze parę tygodni temu było całkiem grzybowo. Znajdowałem tu bowiem wówczas prawdziwki w tej okolicy, więc się rozglądam. Jeszcze szanse są. Choć najwięcej znajduję po drodze opieniek i nawet one są już wiekowe. Warto odnotować, że zaczynają się wodnichy późne. Smaczne i jadalne grzyby już bardziej nawet zimowe, rosnące w towarzystwie sosen. Tak czy inaczej, wdzięczny jestem lasowi, los, las, podobne słowa i w tym kontekście <laughs> mogą być stosowane zamiennie, za to, że uraczył mnie dziś, a właściwie zechciał być może już pożegnać, jeżeli chodzi o tegoroczny sezon jesienny, swą reprezentacją zarówno podgrzyba brunatnego, jak i borowika szlachetnego, bo wydaje mi się, że następne grzybobranie odbędę już w takim bardziej właśnie zimowym lesie, to znaczy w Puszczy Niepołomickiej choćby, a może nad Rabą, w lęgowym tamtejszym lesie. Jeszcze nie jestem pewien, w każdym razie raczej poszukując płomiennic zimowych czy boczniaków ostrygowatych niż prawdziwków lub podgrzybów właśnie. Zresztą przekonacie się sami, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i klikniecie w dzwoneczek. Wówczas jest szansa, że następny film Was nie ominie. Tymczasem dziękuję Wam za dziś, zachęcając oczywiście także do dołączenia do grona wspierających, zostawienia komentarza i łapki w górę. Trzymajcie się zdrowo, do następnego razu. Cześć!